Cześć ludzie kochane. <laughs> Postaram się dzisiaj odpowiedzieć na pytania, które mi zadaliście. Nie odpowiem na wszystkie, bo już na wiele pytań już odpowiadałem w poprzednich swoich vlogach. Znaczy mówiłem co i jak, także nie chciałbym powielać tego, co już mówiłem. Ej, coś zapisałem. No sporo tego będzie. I zaraz wam odpowiem na wszystko, postaram się w miarę. Więc tak, dlaczego Suchy Gdańsk? Dlatego, to, bo to jest takie część mojego nazwiska, taka ksywka z nazwiska i miasto, w którym mieszkam, to wyszło Suchy Gdańsk. Kiedyś mi pomógł taki właśnie nick utworzyć ten pan Jacek, o którym wam mówiłem, że pomagał mi przy komputerze, przy nauce robić. Teraz tak, dla, dlaczego jestem na YouTubie i po co? Dlatego jestem, w ogóle ja was pierw zacząłem oglądać i mi się to spodobało wszystko. A dostałem aparat fotograficzny, jak mówiłem, od swojego siostrzeńca i zobaczyłem, że on ma też możliwość nagrywania filmów i zaryzykowałem. Oglądałem tylko wasze filmy z początku. No i mówię, a spróbuję, co mi tam. Pojechałem do Brzeźna i pierwszy film to taki nagrany na molo w Brzeźnie. Tam pół minuty on może trwa. No i tak właśnie to się zaczęło, a jak już udało mi się wkleić pierwszy film, później patrzyłem na inne filmy i postarałem się zrobić poradnik dla niepełnosprawnych. Jak to, jak można sobie radzić w życiu, mając jedną rękę, jak wyjść z czterech ścian. Oczywiście w tym mi pomógł w wyjściu z czterech ścian pan Jacek, który mnie nauczył wszystkiego na komputerze, tych podstawowych rzeczy. Tak jak wam mówiłem zresztą już o panu Jacku wiele. To mniej więcej byłoby to pytanie. Później, czy ratownictwo było, ratownictwo medyczne było zawsze moją pasją? Więc z ratownictwem to właściwie tak, starałem się pomagać tam już od szkoły podstawowej.
Może nie pomagałem w nauce koleżankom czy kolegom, ale pomagałem tam w takich drobiazgach, ja wiem, takich, żeby im pomóc trochę, czy nieść teczkę, czy był taki kolega chory, jemu pomagałem w jakiś tam, no nie przypominam sobie tego, w jaki sposób, ale no powiedzmy, byłem jego ochroniarzem takim, no. Dobra, co tu jedziemy dalej? Aha, a ratownictwo zaczęło się takie już na dobre zaraz po wojsku, bo jak kiedyś mówiłem w wojsku, trafiłem do szpitala i tam się opiekowałem chorymi, tam pielęgniarki, lekarze mówili: żołnierzu, ty jesteś na chodzie, czy pomożesz, czy tam przypilnujesz, taka kobicina leży pod kroplówką, czy coś, pilnować jej, pilnować, kiedy kroplówki się skończą. Ja mówię, no oczywiście, że tak, jaki problem? Co ja będę leżał cały czas? I tam pomagałem tutaj w kuchni, a to trzeba było daleko tam wozić jedzenie od kuchni głównej na stołówkę, także pomagałem we wszystkim. A to ratownictwo to właśnie się zaczęło i zaraz po wojsku poszedłem. Pierwsze moje kroki po wojsku, chyba dziesięć dni jak poszedłem do cywila, to w sierpniu było, już mnie wyrzucili z wojska, bo byłem chory. Wyrzucili mnie z wojska, wyrzucili. <clears throat> No, wyszedłem z wojska w sierpniu i od razu dziesięć dni odpocząłem, tam znaczy odpocząłem, no tak posiedziałem w domu i od razu pierwsze kroki do pogotowia ratunkowego i tam mnie przyjęli bez żadnego problemu. No i tak się zaczęło, było fajnie, jest fajnie, nie narzekam. Dobra, dalej. Yy, czy mam dzieci i wnuki? Dzieci, córkę jedną, wnuka na razie jednego. Prawdopodobnie zdecyduję się na drugiego jeszcze w tym roku, a urodzi się w przyszłym prawdopodobnie. Kiedy miałem wypadek i co mi po wypadku dolega? To tak jak mówiłem już nie raz, wypadek miałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, a co mi dolega takiego, co widoczne, to jest niedowład lewostronny, padaczka powypadkowa.
I wiele innych, i tam niektóre sprawy neurologiczne, o których już albo mówiłem, albo i nie chcę mówić. Ulub-, ulubiony film i jaką muzykę słucham. Filmów nie oglądam żadnych, tam. Nie oglądam filmów, jakoś nie mogę się skupić na filmie. <clears throat> Nie wiem, o co chodzi. Tam czasami, może czasami jakieś, na pewno nie seriale. Coś tam rzucę okiem, a najczęściej na Discovery albo National Geographic, coś takiego really, reality T V. A tak ogólnie to <clears throat> w tych podstawowych kanałach to wiadomości na pewno. Wiadomości T V P Info, T V N, T V N dwadzieścia cztery, no i takie jak Polsat News, coś co, co mogę u siebie na telewizor złapać. Muzykę jaką słucham. Jeżeli mam jakąś y, płytę, czy coś w radiu leci, to lubię właśnie te takie swoje przeboje z młodych lat, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, coś takiego. Czy polskie zespoły, czy zagraniczne zespoły, czy soliści, czy ci, którzy grają na gitarze, jak Carlos Santana, Eric Clapton, coś takiego. Zaraz się pogubię. Już zaraz mówię to, to. Moje marzenie z dzieciństwa. Nie, no nie pamiętam, nie pamiętam. Jakieś tam... Nie, nie. A czy gram w gry komputerowe? Nie gram, nie gram w gry. A, i ktoś napisał fajnie, czy gra pan w gry komputerowe? Nie, nie licząc y, pasjansa i tak, i, i to pasjansa, pasjansa przede wszystkim nie. I żadnych gier. Kiedyś ja już mówiłem to w jednym ze swoich vlogów. Za artykuł napisany przeze mnie na Dzień Dziecka, coś takiego, dostałem nagrodę. Grę komputerową to dałem synowi siostrzeńca. Chłopak się bardzo cieszył, a ja to no i tak, i tam nie gram, nie wiem co i jak.
Hmm. A i mój wyuczony zawód. Też się nie wstydzę. Zawód trochę skomplikowany. Jak wam, jak wiecie, to wspominałem, interesowałem się morzem i przede wszystkim mechaniką. To poszedłem do szkoły taki, do, do szkoły zarządu portu w Gdańsku i tam się, nau-, i tam się uczyłem w, w klasie mechanik maszyn i urządzeń przeładunkowych, czyli wszystko to, co jeździ po porcie. Samochody, ciągniki, układarki. Układarki to znaczy sztaplarki, dźwigi, taśmociągi, wszystko, wszystko trzeba było się nauczyć i w razie potrzeby naprawić. Tego się nauczyłem i to mi sprawiało przyjemność, takie właśnie naprawa czegoś. Teraz też bym chętnie pomógł komuś, ale już nie ta technika i nie to zdrowie. To był zawód wyuczony. Teraz tak, jak spędzę czas na euro? Prawdopodobnie wezmę kamerę. Jak mówiłem, mam niedaleko P G E Arenę, półtora kilometra. Pojadę i będę pokazywał kawałek przed meczami, a tam tych meczów będzie w Gdańsku raptem cztery, zdaje się, i ćwierćfinały. Ale może będzie co pokazać tam. Myślę, że bez problemu mnie wpuszczą na teren już jak najbliżej stadionu, bo do środka nawet nie wiem, jak się dostać. A tam wejdę na legitymację prasową. Wpuszczą. Co jeszcze? Czy od czasu wypadku zmieniło się podejście do życia? Czy ja wiem, czy się zmieniło podejście? Może i podejście nie. Tyle, że mam więcej czasu i więcej mogę robić czegoś przez internet. Jak się nauczyłem już w internecie, to ja to przy następnym pytaniu odpowiem. Do, dodam jeszcze. Aha. Ktoś zapytał, czy można mi pomóc w nagrywaniu filmów. Więc raczej chyba nie. To tak jak potrafię nagrać, to jest oryginalne. To widać. I raczej, raczej, raczej nie.
Dzięki za chęć pomocy, ale tak, to co nagram, to jest tak na żywo. Nic nie będę upiększał, nic wycinał, jak widzicie, nic nie wycinam. Raz tylko wyciąłem w jednym tam zapowiadaniu dowcipów, co na końcu buchnąłem śmiechem i wyciąłem ten kawałek. Ktoś mnie zapytał, czemu wy-, co się stało, czemu wyciąłem? Bo buchnąłem śmiechem, było mi wstyd. To ze śmiechem lepiej wygląda. Nic nie wycinam, nic nie upiększam. A, a ostatnio w dwóch filmach tam tylko później jest edytuj film i bo zauważyliśmy, że trzęsie się kamera, no to dwa razy to włączyłem, żeby tak równo poszło. Nie to, że się telepie razem z kamerą. Także dzięki za chęć pomocy. Aha, dlaczego tyle apeli o zaginionych? Właśnie dlatego, że mam tyle czasu. Ja się nauczyłem kopiować zdjęcia i to też w którymś artykule swoim pisałem. I zacząłem pomagać, szukać, szukać ludzi zaginionych. W jednym ze swoich filmów, to jest w playliście, tam wkleiłem chyba link, gdzie jest opisany w jakiejś tam gazecie mój jeden z największych moich sukcesów, to znaczy mój największy. No i tak siedzę, klikam, pomagam i wklejam. Im więcej ludzi wie, tym łatwiej jest kogoś znaleźć. Dlatego to robię. I to mi sprawia przede wszystkim przyjemność, jak pomagam komuś. Cieszę się tak samo jak cała rodzina, że ktoś zaginiony się znalazł. Już yy, co, co rodzina sądzi o nagrywaniu vlogów, filmików? I nic nie, nie cieszą się, że mam jakieś zajęcie, coś robię pożytecznego, nie jakieś bzdury. Tylko albo taki właśnie jak poradnik dla niepełnosprawnych, czy pomagam szukać zaginionych, czy chcę pomóc ludziom się uśmiechnąć, jakiś dowcip tam powiem. Rzucę okiem, o, bateria mi się zaraz kończy w kamerze. Jeszcze ostatnie pytanie jest takie, a czy pochodzę z Kresów Wschodnich, bo mój akcent jakiś podobno dziwny. Nie, nie pochodzę z Kresów Wschodnich.
Jak bywam w Anglii, znaczy bywałem, bo teraz to córka chce, żebym pojechał, ale ja nie, nie mogę jechać. Nie pojadę. Nie będę robił kłopotów nikomu. To w Anglii pytają, jak staram się mówić po angielsku, to co potrafię. W sklepie pytałem, czy jestem z, z Niemiec, czy jestem Niemcem. Nie jestem ani Niemcem, ani z Kresów Wschodnich. Jestem Polakiem, będę Polakiem i umrę Polakiem. Dobra, i to by było na tyle, co zapisałem. Teraz już wkleję ten film. Dzięki za pytania i fajnie, że chcieliście mi pomóc, podpowiadać, posłuchać w ogóle. Dobra, teraz ładuję baterię i już film wkładam, wpuszczam. Dobra, to na razie trzymcie się, cześć.